Piękne plaże, zabytkowa architektura, no i oczywiście latarnia. Ustka to jeden z najpopularniejszych urlopowych kierunków w naszym kraju, a według wielu najpiękniejsze miasteczko nad polskim morzem. Dziś sprawdzę, czy faktycznie tak jest. Wejdziemy na latarnię. No, bardzo elegancko. Pospacerujemy deptakiem. I oczywiście zjemy rybkę. Ile to kosztowało? Odpowiedź na końcu odcinka. Gotowi? To zapraszam do Ustki. Gdzie indziej mógłbym zacząć swoją nadmorską przygodę, jak nie tutaj, czyli na plażę, ale zanim wam o niej opowiem, to zobaczmy, jak tutaj dojechać. Ustka leży nad Bałtykiem mniej więcej w dwie trzecie drogi między Świnoujściem a Władysławowem. Niestety miasto nie jest połączone z siecią dróg szybkiego ruchu i dojazd tu trochę zajmuje. Z Krakowa będziecie jechać prawie osiem godzin, a na przykład z Piły niecałe trzy. Ale uwierzcie mi, że warto, bo usteckie plaże należą do najpiękniejszych w Polsce. W Ustce wydzielono dwie plaże. Nazwane, no trzeba przyznać, że niezbyt wymyślnie, plażą wschodnią i plażą zachodnią. Ta, na której teraz jestem, to ta wschodnia. Znajduje się bliżej centrum, a może nawet w samym centrum Ustki. Jak widzicie, jest tu w związku z tym trochę tłoczno, ale to nic, bo na tych szukających nieco więcej spokoju czeka plaża zachodnia. Ta znajduje się po drugiej stronie portu. I zanim dotrę do kolejnego miejsca, to chcę wam pokazać coś takiego. To jest kładka piesza, która o każdej pełnej godzinie, co dwadzieścia minut, otwiera się na turystów. Jak widzicie, turyści już stoją i czekają. Dzięki temu mogą przejść na drugi brzeg. Zamiast obchodzić port dookoła, co zajęłoby mi około czterdzieści minut, wystarczy parę kroków i już mogę znaleźć się na drugim brzegu. A plaża zachodnia to plaża wyjątkowa. Znajdujące się na niej kąpielisko otrzymało błękitną flagę, prestiżowy certyfikat przyznawany europejskim kąpieliskom i kurortom spełniającym określone normy czystości i infrastruktury. W Polsce w tym roku wyróżniono tylko trzydzieści pięć miejsc, z czego cztery z nich znajdują się w województwie pomorskim, a trzy z tych czterech znajdują się w Trójmieście. Więc jak sami widzicie, to kąpielisko Ustka Zachód dwa, bo tak brzmi jego pełna nazwa, jest całkiem wyjątkowe. Certyfikaty certyfikatami, ale spójrzcie tylko na ten drobny, złocisty piasek. No coś przepięknego. Przepiękna jest w ogóle ta cała plaża, jest ona dosyć pusta, nawet w sezonie. Ja wiem, że każdy z Was ma swoje ulubione plaże nad Bałtykiem, ale te w Ustce to naprawdę ścisła czołówka.
No dobra, ale przecież nie samą plażą człowiek żyje. Jak wiadomo, każdy kurort musi posiadać też deptak. Jak to wygląda w Ustce? No całkiem nieźle. Funkcję deptaka pełni tu promenada nadmorska, która ciągnie się wzdłuż plaży. Znajdziecie tu wszystko to, co porządny nadmorski deptak musi mieć. Jest wata cukrowa, są świderki, są gofry, są też pamiątki, no i przede wszystkim jest niepowtarzalna nadbałtycka atmosfera. Wiem, co powiecie, takie rzeczy są wszędzie nad morzem. No może i tak, ale nie wszędzie na deptaku natraficie na orkiestrę. Mnie się to udało. A jeśli zapytacie mnie, co jeszcze wyjątkowego jest w Ustce, już mówię. Na wschodnim krańcu promenady coś dla siebie znajdą miłośnicy kina. To ławeczka Ireny Kwiatkowskiej. No tę aktorkę znają chyba wszyscy.
A, to pani.
Co dziwi się pani, że jestem ajentem? Ja jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję. Teraz chwyciłam się za ubezpieczenia. No i wygląd jest, co? No ale do roboty.
Słynna kobieta pracująca z czterdziestolatka była częstym gościem w Ustce. Podobno lubiła też spacerować tą promenadą, stąd to upamiętnienie. Zresztą Ustka ma jakąś taką słabość do pomników, bo znajdziecie tu między innymi pomnik Trzech Gracji, pomnik Ludziom Morza czy pomnik Rybaka. Ale zostańmy na promenadzie. Co tu jeszcze warto zobaczyć? Całkiem elegancki park, a w nim, no nie uwierzycie, kolejny pomnik. Tym razem pomnik Fryderyka Chopina. Z tego co wiem, znany kompozytor nigdy nie był w Ustce, no ale w końcu to Chopin, więc jego pomniki znajdziemy niemal w każdym mieście w Polsce. Co ciekawe, twórczynią tego dzieła jest Ludwika Nitschowa, autorka warszawskiej Syrenki. I pewnie nie wspominałbym o tym, gdyby nie fakt, że Ustka też ma swoją syrenkę, stoi na falochronie przy zachodnim krańcu promenady. Jak widzicie, dzisiaj nie mogę z bliska jej zobaczyć. Obecnie trwa tutaj remont, ale już niedługo syrenka ma stanąć przed kapitanatem. Dajcie znać w komentarzach, czy już ona tam stoi, no i czy mogliście dotknąć jej biustu. A legenda głosi, że syrenka jako półryba, a w dodatku też trochę złota, może spełnić jedno życzenie. A żeby się spełniło, no to trzeba potrzeć syrenią pierś. Jak widać po błyszczącym biuście, syrenka ma pełne ręce roboty, więc ja jej dzisiaj już daję spokój i idę wam pokazać chyba największą atrakcję na promenadzie. Latarnię morską.
Jedna z piętnastu działających na polskim wybrzeżu latarń znajduje się właśnie w Ustce. Powstała pod koniec dziewiętnastego wieku i ma dziewiętnaście i pół metra wysokości. Co prawda to oznacza, że ta latarnia jest trzecią najniższą latarnią morską w Polsce, ale jak to mówią, mały, ale wariat. Jej niski wzrost rekompensuje ciekawa architektura. Oczywiście na latarnię można wejść, bilet normalny kosztuje piętnaście złotych, ulgowy dziesięć złotych, a widoki z jej szczytu prezentują się no, bardzo elegancko. Pokazałem wam już tę najbliższą morzu część Ustki. Czas wejść trochę w głąb lądu, bo tu czeka to, co Ustkę na tle innych nadmorskich miast wyróżnia. Czyli to miejsce, które można by nazwać takim usteckim starym miastem. Znajdziecie tu zachowany układ urbanistyczny osady rybackiej z osiemnastego wieku. Jego głównym elementem są te piękne domy o konstrukcji szachulcowej. Szachulec to rodzaj zabudowy, w której przestrzeń między odsłoniętymi belkami wypełniona jest gliną zmieszaną z sieczką lub trocinami, często mylnie nazywana murem pruskim, w którym przestrzeń wypełnia się cegłą. Zresztą ustecka starówka została wpisana na listę zabytków, a jeśli nie interesują Was te całe szachulcowe historie, to mój krótki wniosek jest taki. Ustka w porównaniu z innymi nadbałtyckimi miejscowościami zachowała trochę uroku i dawnego klimatu. Jak widzicie, nie wszystko udało się tu zasłonić kebabami i muzeami figur woskowych, które są chyba znakiem rozpoznawczym polskiego wybrzeża. Oczywiście statek piracki, park linowy, bardziej masowe atrakcje, no też tutaj znajdziecie, ale chyba w nieco mniejszym natężeniu niż na przykład w Łebie. Tutaj mam wrażenie ostało się nieco więcej tej rybackiej autentyczności, a jeśli jej szukacie, to mam dla Was jeszcze jedno miejsce. Muzeum Ziemi Usteckiej to niewielkie, ale bardzo urocze muzeum, w którym znajdziecie przedmioty związane z regionem. Zobaczycie tu między innymi fotografie dawnych mieszkańców, narzędzia szkutnicze, czy choćby dzieła lokalnych artystów. Mnie jednak najbardziej do gustu przypadły modele statków, statków, co warto podkreślić, wybudowanych w tutejszej stoczni. Ja bardzo lubię takie miejsca. Według mnie są dużo ciekawsze niż kolejna papugarnia czy wystawa motyli, nie mające żadnego związku z regionem, w którym się znajdują. Muzeum to oddolna lokalna inicjatywa, więc to kolejny powód, żeby takie miejsca wspierać. W muzeum na starych fotografiach możecie zobaczyć, jak dawniej prezentowała się Ustka. No coś przepięknego. Te dwa budynki <laughs> dzisiaj są zasłonięte budkami z kebabami, frytkami i pamiątkami, ale ulica Żeromskiego nadal wygląda bardzo dobrze.
Patrzcie na to, jestem dosłownie sto metrów od promenady na ulicy Żeromskiego w Ustce. I słuchajcie, jest tutaj przepięknie. Spójrzcie na te wille, które są świeżo odrestaurowane. Czuć tutaj taki kurortowy klimat, a ludzi brak. Mam nadzieję, że po tym naszym filmie w końcu to się zmieni. Moja przygoda w Ustce powoli dobiega końca, a ja obiecałem wam jeszcze rybkę. W związku z tym wybrałem się do jednej ze smażalni i zamówiłem całe danie, które składa się z frytek oraz dorsza. Ile za to wszystko zapłaciłem? dziewięćdziesiąt dwa złote. Czy to dużo? No, wydaje mi się, że całkiem sporo. Trzeba uczciwie przyznać, że pani zapytała mnie, czy chcę duży, czy średni, czy mały kawałek. Wybrałem średni kawałek. No i cena trochę mnie zaskoczyła. Mam nadzieję, że przynajmniej ten dorsz dobrze smakuje. No to spróbujmy. Hmm. Nie jest zły. Jeśli zastanawiacie się, skąd ta wyrwa w rybie, to słuchajcie, idąc tutaj zaatakowała mnie mewa. <laughs> Naprawdę. I ta mewa chciała mi wyrwać tę rybę, ale się nie dałem i uchroniłem swoją rybę. A jeśli chodzi o samą Ustkę, jakie mam wrażenia? Ano takie, że rzeczywiście jest to jedna z najbardziej atrakcyjnych miejscowości nad polskim morzem. Mam takie poczucie, że znajdziecie tu coś oprócz plaży, czego brakuje wielu polskim miejscowościom nad Bałtykiem, czyli autentyczności i klimatu. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze ulubione miejscówki nad Bałtykiem. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia na szlaku.